Hipnoterapia skierowana na rozwiązania, coaching skuteczności, psychologia pozytywna, wszystkie mówią jedno. Rób częściej to, co działa. Nie skupiaj się na analizie błędów. Skup się na tym, co przynosi efekt i zacznij to powielać. I to nie jest tylko puste hasło motywacyjne. To jest fundamentalna zmiana sposobu myślenia. Dlatego, że nasz umysł naturalnie szuka problemów. To jego biologiczna funkcja chronić cię przed zagrożeniem. Ale jeśli chcesz się rozwijać, to musisz nauczyć go również patrzeć w stronę tego, co dobre. Dlaczego to działa? Bo mózg uczy się przez powtarzanie wzmocnień. A jeśli coś działa, nawet w małym stopniu, to każde powtórzenie wzmacnia ten wzorzec. I to jest tak jak ścieżka w lesie. Im częściej nią chodzisz, tym bardziej staje się wydeptana, tym szybciej możesz nią przejść, tym naturalniej twój umysł się nią porusza.